Louise Hay. Codziennie kochaj siebie. 365 życiowych mądrości. 12 sierpnia. Każde doświadczenie, które mam, doskonale przyczynia się do mojego rozwoju. Nikt nie chce cierpieć, ale jeśli tak się dzieje, czego możesz się nauczyć? Co powoduje cierpienie? Co stara ci się powiedzieć? Powiedz, kocham moje ciało. Sprawię, że moje ciało powróci do optymalnego stanu zdrowia poprzez zapewnienie mu wszystkiego, czego potrzebuje. Pierwsze. Gdy czujesz ból lub masz jakieś dolegliwości, daj sobie czas, aby się wyciszyć. Zaufaj, że większa moc powie ci, co trzeba zmienić w życiu, abyś mógł się pozbyć bólu. 2. Wyobraź sobie doskonałe, naturalne otoczenie z twoim ulubionym kawałkami kwiatami, rosnącymi w obfitości wszędzie wokół ciebie. Wąchaj je i poczuj słodycz, ciepłe powietrze, które delikatnie muska twarz. Skoncentruj się na odprężeniu każdego mięśnia w ciele. 3. Zadaj sobie następujące pytania. Jak mogłem przyczynić się do tego problemu? Czego powinienem się dowiedzieć? Jakie obszary mojego życia wymagają zmiany? Medytuj nad tymi pytaniami i pozwól, aby pojawiły się odpowiedzi. Zapisz odpowiedzi w swoim notesie. 4. Wybierz jedną z odpowiedzi, które otrzymałeś na trzecim etapie i zapisz plan działania, nad którym możesz od dziś popracować. Trzymajcie się, dobrego dnia życzę.